Ktoś po prostu wrzucił ławkę do rzeki. Dzisiaj podwodny vlog. Będziemy kręcić spod wody. Filmy z wody vlog, filmy z ławki z wo woda, ławka z wody vlog. Hello, I'm under the water. Please help me. There's too much burning. Jeszcze jakaś, jakaś woda spadła. Śledztwo prowadzimy.
Ja...
Detektyw.
Detektyw w akcji. O tu.
Mhm.
Tak.
To...
To zdecydowanie ławka.
Kto to mógł zrobić?
Nie wiem.
Dlaczego jakiś menel sobie na przykład śpi na takiej ławce, a potem myśli sobie, ej kurwa, trzeba, trzeba wypierdolić to na łeb. Jeszcze ciekawi jedna myśl. Dlaczego ktoś to mógł, bo to jest taki most, nie? I na tym moście, o tu, stała sobie ławka. I ja, ja myślę sobie, czemu ktoś to wziął, czemu ktoś wziął sobie ławkę z mostu i sobie po prostu on, oni ją wzięli, to, to musiało być dwie osoby, żeby mogły sobie wziąć tak.
Co najmniej dwie.
I dlaczego oni to wyrzucili? No, to nie ma już tej ławki na tym moście.
Nie wiem, to jest za daleko.
Naprawdę, komu by się chciało taką ławkę wziąć i wy, wyrzucić do rzeki? Nieopłacalny jest.
Ja...
E, ta akcja ratunkowa. Wyławiamy kłodę.
Co z nią zrobisz?
Wrzucimy ją, żeby się nie...
<laughs> Super!
Żeby ten... Bo teraz tam jak bobry robią teraz jest. I jak się wrzuciło, to mniejszy opór by. Mniej, mniejszy, mniej będą, rzeka będzie lepiej płyć, płynąć, płynąć.
Dokładnie. Sfery powietrza.
Zaleć poszlaka. Za kombinezon dziecięcy. Leżało tutaj, bo ławka leżała obok, została wrzucona.
Przykleić to z powrotem?
No tak, przyklej.
Nie wiem, czy to w ogóle ma jakikolwiek sens to przykleić jeszcze, ale...
Nie wiem, żeby po prostu nie leżało.
Nie wiem, za...
Ktoś będzie chciał kupić dla kaszoja, dla coś, jakiś kombinezon, żeby się, żeby no się w tym śniegu nie upierdolił, to nam kupić, kupcie, możecie kombinezony dziecięce.
Lekarz... Czekaj, tu coś tutaj mam. Dobra, tutaj Boże. O mój Boże! Musimy stąd uciekać! Siemanko ziomeczki, nazywam się Damian Słowak i jesteśmy teraz właśnie nad Smródką, żeby sprawdzić, czy to prawda, że gdy o trzeciej w nocy naplujemy do niej, stanie się coś naprawdę złego. Nie wie, szczerze nie wierzę w tę historię, ale patrzcie, jesteśmy nad Smródką, jest trzecia w nocy, a teraz przechodzimy do głównego eksperymentu. Co to kurwa na mnie? Co? Dobra ziomeczki, tak jak mówiłem, jest trzecia w nocy, jesteśmy nad Smródką, zaczyna, zaczynamy.
Co teraz?
Nie, nic się nie stało. O mój Boże!
O kurwa!
Co się stanie? Co się stanie z nami?
Nie chcę, nie chcę wpadać do smródki, tam srają menele!
Co tu się stało? Nie rozumiem. Pa, po co na mnie? Jak legendy były prawdą. Czy to się stanie też z nami? Musimy stąd uciekać. Szybko spierdala.
Ja pierdolę!
Dzień dobry. Dzisiaj będziemy robić recenzję moteli polskich. Tutaj mamy bardzo droga opcja, ale mimo wszystko uważam, że warta swojej ceny.
A, ale też...
Tutaj mamy jedno łóżko, tutaj mamy łóżko, tutaj fotel, tutaj szafkę.
Te, gdzie jest kuchnia?
Tutaj masz piekarnię. Nie, tutaj, tutaj masz miejsce na ognisko.
Piekarnia. Spiżarnia jakaś tu mogę znaleźć spi- spiżarnię?
Zobaczymy pod, zobaczmy pod. Jest, jest.
Chciałem tylko zobaczyć jeszcze miękkość tego łoża, bo wydaje mi się, że one powinny być... O fuck. Ile by pan wycenił na takie, za, za taki apartament?
Uważam, że, ce, że cena, którą dają ludzie za, za ten oto pokój jest, że ten pokój jest warty tej ceny. Nie ma, nie znajdziecie niczego lepszego. Nie ma opcji. Tak, jest, jeszcze zapomnieliśmy wspomnieć, wspaniała lokalizacja.
E, oprócz ty...
Mamy tutaj dostęp do Centrum Kultury oraz także tam autostrada.
Powiedz, gdzie można ryby łowić. Ma market jest.
Tam, tam tuż obok autostrady masz wielkie jezioro, wielkie morze.
Mam flashbacki.
Any place is where she'll be. Any place she'll see you from.